Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy o faryzeuszach, którzy przyszli do Jezusa z pytaniem, które z przykazań jest najważniejsze. Aby dobrze zrozumieć tę Ewangelię, musimy uświadomić sobie, przypomnieć, kim byli faryzeusze. Otóż była to grupa taka społeczno-religijna w Izraelu. Byli to ludzie, którzy bardzo ściśle przestrzegali wszelkich praw. Oni mieli bardzo dużo zakazów, bardzo dużo nakazów, ale wszystkie przestrzegali co do jednego. Wszystkie mieli w małym paluszku, wszystkie pamiętali i według nich starali się żyć. Jeden z faryzeuszów, chcąc wystawić Jezusa na próbę, pyta: no panie, które z tych przykazań jest najważniejsze? Tych praw jest tak dużo, no to które jest najważniejsze, według którego powinniśmy żyć najbardziej? I Jezus daje bardzo prostą odpowiedź. Najważniejsze jest kochaj Boga i kochaj bliźniego. I pojawia się tutaj pytanie, jak mamy kochać? O co chodzi z tą miłością? O co chodzi z tym przykazaniem, które Jezus wskazał jako najważniejsze spośród wszystkich przykazań? Dzisiaj świętujemy również wspomnienie Matki Bożej Królowej. I patrząc na Maryję i słuchając tego, co ona nam powiedziała, troszkę łatwiej odnaleźć nam odpowiedź na pytanie, co to znaczy kochać, jak żyć przykazanie miłości Boga i bliźniego. Maryja pokazywała się w Fatimie, myślę, że znacie tę historię, historię objawień fatimskich. I kiedy objawiała się pastuszkom Łucji, Hiacyncie i Franciszkowi, prosiła o modlitwę i o post. Jednym z wyrazów miłości, jednym z wyrazów jakby wypełniania przykazania, o którym dzisiaj mówi Pan Jezus, przykazanie miłości Boga i bliźniego, jest modlitwa oraz post. Papież Leon XIV wzywa dzisiaj nas wszystkich do szczególnej modlitwy i szczególnego postu w intencji pokoju. Pewnie wiecie, że w wielu krajach na świecie toczy się wojna, no i jakoś nie widać, aby ona się na razie kończyła. Ale my mamy, a szczególnie wy, dzieci, macie szczególną takie wejście do serca Pana Jezusa. Bardzo was dzisiaj proszę, w dzień Maryi Królowej Pokoju, pomódlcie się dzisiaj szczególnie o pokój. Może podejmijcie też jakiś post, czyli jakieś drobne wyrzeczenie. Może odmówcie sobie słodyczy, odmówcie sobie gry na komórce albo na komputerze, aby zrobić coś dobrego w tym czasie. Jakieś drobne wyrzeczenie i pomyślcie, pomódlcie się: Panie Jezu, ofiaruję Ci to w intencji pokoju.
Jeżeli ktoś sprawi wam jakąś przykrość, albo jakiś smutek na was najdzie, albo jakieś cierpienie mniejsze albo większe, to też powiedzcie: Panie Jezu, ofiaruję Ci to moje cierpienie w intencji pokoju przez ręce Maryi, Królowej, Królowej Pokoju. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Pa!